Uznajemy was za zdolnego do służby wojskowej w jednostkach marynarki wojennej. Formacja Trałowce.
W kamasze biorą mnie, Danusia.
Trzy lata mam czekać? To nie ma sensu.
Na pomysł tego filmu wpadłem dość dawno temu, ponad dwadzieścia lat temu chyba. Pomyślałem wtedy, że młody Zbyszek Zamachowski i nie taki stary jeszcze Jerzy Stuhr byliby świetnymi braćmi, no ale Krzysztof Kieślowski już ich zaangażował jako braci do Dekalogu, więc ta idea upadła. Po tych kilkunastu latach dostałem pewnego objawienia, jak ten film pokazać, jaką historię opowiedzieć, no i napisałem ten scenariusz.
Ty, Adaś, a wy coś ten tego?
Ona wierząca.
Dwa tysiące, żeby brata do wojska odprowadzić? A co on, do Legii Cudzoziemskiej idzie?
To ty nie będziesz miał życia z chłopakami w tej marynarce.
Z Mateuszem Kościukiewiczem rozmawiałem już kilka miesięcy wcześniej na festiwalu w Berlinie i prosiłem go, żeby się na wszelki wypadek nie strzygł. Młodego bohatera szukałem po szkołach teatralnych w całej Polsce. Znalazłem bardzo zdolnego chłopaka.
A pani tak codziennie?
Dzisiaj mam ostatni występ. Przyjdziesz dziś wieczorem?
Ania Przybylska to jest samorodny talent, jak wiemy, nie kończyła szkoły teatralnej. Pracowałem z nią już przy filmie Kariera Nikosia Dyzmy, była fantastyczna, bardzo utalentowana, bardzo sprawna aktorsko, piękna kobieta, bez chwili wahania. Pomyślałem o niej, pisząc tę postać Roxany.
A teraz gwiazda wieczoru, przed państwem taniec erotyczny, tajemnicza i pełna wdzięku Roxana!
She had rainbows in her eyes. I began to...
Zdecydowałem się, że ilustracją muzyczną powinny być przeboje z tamtych lat, zarówno polskie, jak i zagraniczne. No strasznie drogo to potem kosztowało kupienie praw. To po prostu niespotykane na polskim rynku sumy, no ale wydaje mi się, że się opłaciło. No, myślę, że kto pójdzie do kina, to się nie zawiedzie. W każdym razie jestem gotów oddać pieniądze za bilet, jakby się komuś nie podobało.
When she wrote me a letter, said she couldn't live without me no more. Listen, mister, can't you see I
Dzień dobry, nazywam się Jacek Bromski, zapraszam Was serdecznie do kina na komedię nostalgiczną pod tytułem Bilet na Księżyc.
U nas spokój, ale powiedzcie N R D-owskiej Luftwaffe, żeby nie latali tak blisko. Pasażerowie srają w gacie. Bo myślą, że Niemcy znowu napadli na Polskę.